Dzień dobry kochani, witajcie. Przychodzę dzisiaj do Was. Trzeci, trzeci, karta brama, karta przejścia. Sprawdźmy, co manifestuje się w kolektywie u Was. Dla osób, które oglądają ten filmik, co się u Was zmienia? Jaka energia do Was płynie? 3-3. Karta brama. Karta brama, poproszę. Karta bramy. The Empress. Wow. Cesarzowa. Wzrastasz, piękniejesz, rozwijasz się. Super. Dbasz o siebie. Emanujesz energią boskości. Co zmierza do ciebie? Dla mężczyzn może się tutaj rozwijać również intuicja. Jeśli tutaj mężczyźni mnie oglądają, bo wiem, że również słuchają tego kanału. The Emperor. No więc tak, mężczyźni. Rozwijacie swoje energię. Wzrastacie, może tutaj dysponujecie jakąś energią, o której nie mówicie innym. Może macie jakiś dar. Ja tutaj też widzę osoby, które rozwijają się w finansach, czyli mogą tu być osoby niezależne, osoby, które mają swoje firmy, niekoniecznie. Mogą być na wysokich stanowiskach, mogą być to bardzo osoby takie wykształcone, których słuchają inni po prostu ludzie. Mamy tutaj też parę, kochani, więc jeśli jesteście singlami, to Twój cesarz lub Twoja cesarzowa jest już. <laughs> Chciałam powiedzieć blisko, ale ta karta świadczy o tym, że jest już tuż za rogiem. Mamy rydwan, czyli energia jest ekspresowa, energia jest bardzo szybka, także dzisiaj, kochani moi, energia 3-3, karta bramy. Pamiętajcie, że w tym dniu manifestuje się nam wiele rzeczy, tak więc zachowajcie tutaj jasny, czysty umysł. Starajcie się nie wypowiadać dzisiaj złych słów, bo żeby nie przyciągać, tak? Bo dzisiaj te słowa, ta energia, no ma moc, tak? Ma moc. Mamy dzisiaj energię bramy, przejścia. Dobrze. 3-3. Co dalej? High Priest. <laughs> Tak jak mówiłam, duża, ogromna intuicja się w Was budzi, kochani. Niektórzy mogą otrzymać też jakieś dary. Jeśli nie czujecie się tutaj w tych energiach, to powiem Wam, Że to jeszcze może nie być dla Was zauważalne, dla niektórych z Was. Ci, co się tak czują, te osoby, które się tak czują, tak, w takich energiach, o których tutaj mówiłam, cesarz, cesarzowa, czują, że ta intuicja, ta energia, którą emanują, wzrasta, to właśnie do tych osób już tutaj biegnie osoba z przeznaczenia również. Natomiast, tak jak mówiłam, jeżeli nie czujecie tej energii, to najpierw warto by było zajrzeć w głąb siebie, tak? Zajrzeć tutaj w energię wnętrza, jaką emanujecie i wtedy ta energia zacznie tutaj płynąć, bo to jest dla wszystkich osób, które po prostu oglądają ten mój filmik, więc będzie to z każdym rezonowało. A ja wiem, że u mnie są cesarzowe, bo robię dla Was czytania i wiem, że są tutaj kobiety, które no, mają fajną energię. Są bardzo intuicyjne. No co Wam mówiłam, kochani? No ja wiem, że może nie czujecie, no ale tutaj już na horyzoncie jest miłość. Dobrze, zapytajmy, kim jest ta wasza bratnia dusza, ta prawdziwa miłość. Może jeszcze nie widzicie, może jeszcze nie poznaliście tej osoby lub już poznaliście. Więc kto to jest? Ale się tutaj czarodziejsko zrobiło. No tak, mamy cesarzową, cesarza. No jest tutaj magia. Dziesiątka mieczy. Szóstka mieczy. Ja bym powiedziała, ktoś po dużych przejściach, kochani, ktoś, kto jest singlem, <clears throat> był singlem, kiedy się poznaliście, lub jeżeli jeszcze nie poznaliście tej osoby, to jest to ktoś po zakończeniu jakiejś znajomości, jakiegoś stałego związku. Ktoś, kto chce dla Was się też zmienić. Ktoś, kto chce. Wow, tu będzie, słuchajcie, ogień, tu będzie wielka pasja. Jeżeli tą osobę już znacie i ta osoba się wycofała, czujecie, że nie możecie żyć bez tej osoby, tak? Ta osoba nie zrobiła Wam krzywdy, natomiast i było jakieś odsunięcie. Było, bo ta osoba musiała tutaj sobie przerobić pewne kwestie w dziesiątce mieczy. Mogła być też chora, mogła Wam nie mówić, mogła stracić pracę, mogła Wam nie mówić. Coś mogło się wydarzyć, gdzie ta osoba musiała się troszeczkę wycofać. Natomiast jest to też osoba bardzo intuicyjna, jest to ktoś stabilny, ktoś, kto potrafi kochać, ktoś, kto na tą chwilę może się zawiesił, nie ma z nim kontaktu, ale wy czujecie, że to jest ta wasza bratnia dusza. Tak? Mamy tutaj barana, Bardzo mocno zarysowanego. Mamy osobę stabilną też, już na tą chwilę jest to osoba stabilna finansowo, tak? Może być to osoba młodsza, nie musi być. Ktoś, kto zapragnie, i mamy tutaj karmiczną relację, ktoś, kto zapragnie powrócić do waszego życia i zawalczyć o was. Ktoś, kto zrozumiał, że bez was to życie jest, no nie jest w pełni, nie jest w pełni, nie jest wystarczające. Może ta osoba okłamała was, mogła, słuchajcie, tu mogła być sytuacja nawet z pracy. To mogła być sytuacja z pracy, gdzie to był wasz, nie wiem, kolega, przełożony, nie wiem, szef. Chociaż ja tutaj widzę cesarzową, która też jest szefową, ale no nie wiem, takie sytuacje tu się pokazują. I ktoś, kto mógł się ukrywać ze swoimi uczuciami, ze swoim ogromnym pożądaniem, bo miał blokady, być może był jeszcze związany z jakąś osobą z przeszłości. I tutaj pragnie w końcu tej prawdy, pragnie tej sprawiedliwości, tak? Chce tutaj do Was wyjść z uczuciami. Troszkę się blokuje, ale te blokady puszczają. Jeżeli tej osoby jeszcze nie znacie, to ta osoba wkrótce wkroczy, bardzo szybko myślę, wkroczy w Wasze życie. Drugą talię wezmę. 3 marca, karta Brama. Co jeszcze tutaj do Was zmierza? Bardzo proszę. Księżyc. Zobaczcie, no zmierza do Was. Rycerz kielichów, tak jak mówiłam. Ktoś, kto się zawiesił, ktoś, kto mógł się wycofać na chwilę, ktoś, kto nie do końca, ktoś bardzo, bym powiedziała, religijny, lub ktoś, kto wierzy, ma jakąś wiarę. Mamy Króla Pentakli, czyli ktoś, kto mógł być już w związku małżeńskim. I zobaczcie, znowu mamy cesarzową. No tak, ta osoba chce tutaj Was, kochani, zdobyć. Wy jesteście dla tej osoby wszystkim. Spełnieniem marzeń. Spełnieniem marzeń. Jeżeli już poznaliście tą osobę, to ta osoba chce wrócić do Waszego życia. Dobrze. Ewidentnie tutaj mamy kogoś, kto Was po prostu kocha. Bardzo szybko w Waszym życiu pojawi się Wasza osoba. Jeśli jej nie znacie. Sprawdźmy tutaj co jeszcze więcej, co tutaj się jeszcze zmanifestuje. Energia bramy 3-3. Co jeszcze się dla Was manifestuje?
No cały czas pokazuje się ta miłość, kochani, jest tutaj bardzo duże połączenie. Natomiast, moi drodzy, jeżeli czekacie tutaj na jakąś wiadomość z pracy, jeżeli czekacie tutaj na jakieś rozwinięcie sytuacji, może czekacie na sprawę sądową, może chcecie otrzymać rozwód, tak też może być. To, kochani, to idzie w jak najlepszym kierunku, bo idzie w energię głupca, a głupiec to też jest radość dziecka, czasami osoba taka trochę naiwna, ale to jest w tej energii, tu pokazuje się energia szczęśliwej osoby. Osoba, która w końcu dostaje upragnione zwycięstwo. Tak, wychodzicie z piątki kielichów. Co tutaj jeszcze? Kochani, <laughs> karty bogactwa. Moi drodzy, możecie dostać jakiś spadek, do Was tutaj idzie, jakieś duże pieniądze, może rozwijacie się, kochani, na polu tutaj finansowym bardzo mocno. I tutaj dostaniecie jakąś albo podwyżkę, albo propozycję, albo pójdziecie w coś jeszcze innego, ale coś takiego na własnych warunkach, coś, co Wam spełni Wasze marzenia. Kochani, jeśli marzycie tutaj w końcu o tym, żeby no, poszczęściło się Wam w tych finansach, to jak najbardziej tak. Jeżeli o czymś pragniecie, wierzcie w to mocno, bo tutaj macie naprawdę dużą szansę tutaj na to, żeby otrzymać pieniążki i też zdobyć bogactwo, bo dziewiątka pentakli mówi o bogactwie, kochani. I jeszcze jedna karta. Karta rada. Energia bramy 3-3, karta rada, magik. <laughs> Tak. Karta magik sama w sobie, jako karta rada, mówi o manifestowaniu. Tak jak mówiłam, 3-3. Czyli dzisiaj musimy uważać na to, co myślimy, co mówimy, co robimy, bo to będzie się nam mnożyć. Więc, kochani, mówię wolno, żebyście tutaj dokładnie zrozumieli, o co mi chodzi.
Jeżeli marzycie o domu z ogródkiem, nie wiem, w końcu o stabilizacji finansowej, to pamiętajcie, żeby poczuć się tak, jakbyście już to mieli. Czyli poczujcie się tak fajnie, włączcie sobie jakąś fajną muzykę i zamknijcie oczy i nie wiem, tańczcie sobie w tym nowym salonie, czy tam w tym ogródku, kosicie sobie trawę, te kwiatki piękne, które tam widzicie, ten hamak, który zawsze chcieliście, ten piesek uroczy, którego chcieliście, a może, nie wiem, dzieci, a może mąż. Więc wyobraźcie sobie to, tak, jakby już to było. Poczujcie tą energię, tak, jakbyście się już cieszyli. Ja wiem, że to może być trudne, no ale tu mamy magika, czyli radą jest dla Was manifestuj, bo wszystko się może dla Ciebie ziścić. Wszystko. Magik jest kreatorem, magik jest czarodziejem. Możecie sobie wyczarować wszystko, co chcecie. No oczywiście, jeżeli, nie wiem, jesteście codziennie na minusie, tak? No to musicie najpierw inaczej podchodzić do tej manifestacji. Żeby po prostu znaleźć tą pracę, albo żeby mieć już tą pracę, tak? To sobie wyobrażać też tą pracę, żeby tą energię zmieniać, emanować inną energią. Energia wyższa, czyli nie energia smutku, nie energia doła, nie energia complainów, powoduje, że będziecie tego przyciągać jeszcze więcej, tak? Tylko wzrastać. Ta energia musi wasza wzrastać. Musicie być na tym poziomie manifestatora, tak? Magika, czyli wysoko, energia wysoko. Nie popadać w takie energię żalu, chociaż wiem, że czasami jest trudno, ale im bardziej będziecie się na tym skupiać, tym bardziej będziecie to przyciągać, kochani. Także dajcie znać, jak to z Wami rezonowało i pozdrawiam Was gorąco.